Download.net.pl.
Cześć, witajcie. W tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak możecie ściągnąć Windowsa 7, 8.1 i 10 oficjalnie w formacie ISO. Microsoft udostępnia obrazy na swojej stronie, ale czasem ciężko je znaleźć. Możemy jednak skorzystać z narzędzia o nazwie Windows ISO Downloader, które znacznie ułatwia nam ściągnięcie dowolnego obrazu ISO w dowolnej edycji. Zacznijmy od ściągnięcia Windows ISO Downloadera. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Po ściągnięciu aplikacji włączamy ją. Nie wymaga ona instalacji, więc możecie ją przechowywać sobie na pendrive'ie lub innym nośniku zewnętrznym. Po włączeniu aplikacji zaznaczamy, jaką edycję Windowsa chcemy pobrać. Do dyspozycji mamy Windowsa 7, 8.1, 10 i 10 Insider Preview. Po zaznaczeniu danej edycji musimy chwilę poczekać i wyświetli się menu rozwijane i za jego pomocą możemy wskazać, jaką dokładnie edycję Windowsa 7 chcemy pobrać. Oprócz standardowych takich jak Home Premium, Professional czy Ultimate znajdziemy takie edycje jak N, K, KN i tak dalej. Wszystkie są one wyposażone w Service Packa 1 i podobnie jest w przypadku Windowsa 8.1, 10 i 10 Insider Preview. Zawsze ściągamy ISO, które wyposażone jest w najnowszą wersję z serwerów Microsoftu. Wskazujemy na przykład wersję Professional, a następnie przechodzimy dalej. W następnym kroku wskazujemy, w jakim języku system chcemy pobrać. W naszym przypadku oczywiście będzie to język polski, czyli Polish, ale jeśli chcecie angielskiego Windowsa lub innego, to możecie sobie tutaj wybrać dowolną wersję językową. Następnie przechodzimy dalej i ostatnią rzeczą, jaką musimy wybrać, jest oczywiście to, czy chcemy Windowsa 32-bitowego, czy 64-bitowego. Jest to zależne od naszego sprzętu w komputerze. Ja dla przykładu chcę pobrać wersję 64-bitową. Po kliknięciu w link zauważymy, że wyświetla się okienko ściągania pliku. Widzimy, że ściągamy plik z oficjalnych serwerów Microsoftu. Zapisujemy go w dowolnym miejscu na naszym dysku i klikamy Zapisz. Rozpocznie się teraz ściąganie pliku. Jeśli chcecie je przyspieszyć, to możecie zainstalować program typu JDownloader czy Download Accelerator Plus. One automatycznie przechwycą link z programu Windows ISO Downloader i przyspieszą proces ściągania. Oczywiście systemy są w pełni legalne, ale nieaktywowane.
Musimy mieć oryginalny klucz, za pomocą którego aktywujemy system po jego instalacji. Po ukończeniu ściągania uzyskamy plik ISO, który możemy wypalić na płycie DVD lub stworzyć bootowalnego pendrive'a.
Zapraszam do zapoznania się z aktualnościami i artykułami na download.net.pl, a także zachęcam do komentowania i brania udziału w naszych dyskusjach. Dzięki i do usłyszenia.